Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich widzów na moim kanale dzisiaj, w szczególności pozdrowienia dla wszystkich pań. Życzę wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i słodyczy w Dniu Kobiet BARTASS życzy. No, także tyle. <laughs> Także jeszcze raz wszystkie panie serdecznie pozdrawiam na kanale, a ja jestem w, Kie- w Kilonii, przepraszam, o, mamy zielone, lecimy. Jestem w Kilonii i właśnie wjeżdżam sobie na e, port. Ostatnie skrzyżowanie do przejechania. No i tutaj już widać, e, czeka prom, którym będę płynął około osiemnastu godzin. Stena Scandinavica. E, i to jest prom e, oczywiście Stena Line i relacji Kilonia e, Göteborg. Także na ten prom będziemy się wbijać i tym promem będę sobie e, płynął przez najbliższą noc. No, także trzeba się tutaj wparkować w rajeczkę. Tu są takie rajki właśnie dla oczekujących na wjazd. Pójdę sobie po e, bilecik e, na prom. No i tyle. Tyle w temacie. Także później jeszcze się odezwę. Ale tak czy siak mówię, ósmego marca. Jeszcze raz wszystkie panie serdecznie pozdrawiam. O, tak więc tykiecik odebrany, numer kabiny osiem jeden trzy jeden na promie Stena Scandinavica. O, tu już widzę, zaczynają pomału wpuszczać, także czekamy. Jak będę wjeżdżał, to włączę nagrywkę. Także teleportujemy się do wjazdu. One hours later. Tak, godzinkę później, a dokładnie godzinę piętnaście minut później ruszamy. Mam nadzieję, że będziemy jechać. Ok, thanks. Lecimy. Jeszcze musieliśmy poczekać chwilę i teraz wam jeszcze coś pokażę właśnie, jakby ktoś kiedyś tutaj e, płynął, miał płynąć, czy by tu kiedyś jechał. Słuchajcie, patrzcie. O! Oprócz, oprócz e, klucza do kabiny dostajecie jeszcze tutaj takie cztery tikiety. To jest właśnie tutaj kod kreskowy na wjazd. Tam będzie trzeba zeskanować go, żeby nam się szlaban otworzył. E, następny to jest meal voucher. E, no to jest oczywiście tam na jedzenie. Tu jest jakiś tam coś tam. No i jeszcze trzeci ważny exit pass, czyli w Göteborgu również, również aby nam się Aby nam się szlaban otworzył, e, również musimy mieć ten wtedy czwarty, o, który mi spadł ticket pod ręką. Dobra, jedziemy. I zaraz zobaczycie, jak to, jak to, jak to wygląda. Tam kolega też stanął, musi zeskanować sobie właśnie ten bilecik. I praktycznie jak przyjedziemy szlaban, to już jesteśmy, można w sumie powiedzieć, po szwedzkiej stronie, tak mi się wydaje, nie wiem. <laughs> Na lotnisku w sumie tak jest, nie? Jak się przejdzie bramki na samolot, to już się jest w kraju docelowym, tak? Teoretycznie. Praktycznie wiadomo, jak to wygląda. No i dobra. Podjeżdżamy sobie tutaj. Szlaban się, widzicie, zamyka. No i tutaj macie, czekajcie, odczepię ładowarkę. O! Cyk. Ticket wsuwamy. I cyk, szlaban nam się otwiera. Także tak to wygląda procedura wjazdu. No i teraz oczywiście będziemy e, słuchać tam poleceń wydawanych przez, mm, przez załogę promu, tam przez załogę, która wprowadza, tak, na prom. No, za nami żadna ciężarówka nie jedzie, także pewnie znowu będzie z pół godziny przerwy. Nie wiem, czemu to się teraz tak dzieje, że oni powpuszczają parę ciężarówek i stop. Powpuszczają i stop. O, teraz jak patrzę, nie, wszystkie, wszystkie stoją. Zobaczcie, tą bramą tak jak wjeżdżaliśmy tam, wszystkie samochody w rajkach stoją. Żadne nie wjeżdżają, także pewnie znowu pół godziny przerwy, zanim, e, zanim to się znowu ruszy. No ale dobra. Pokazuje nam pan, że mamy jechać tutaj tym pasiorem. Przepraszam, pani nam pokazuje. <laughs> No i wjeżdżamy sobie tutaj w wolne miejsce. No dzisiaj powiem wam, pierwszy raz od dłuższego czasu jak tutaj pływam, e, nie wjeżdżałem do góry. Jeszcze mamy do tej strony podjechać. Dobra, zaraz lustrem przypierdzielę. Ej, co on mnie tu macha do prawej, do prawej, jak ja prawą stroną jadę już praktycznie.
Teraz na lewą stronę. No co za kuźwa koleś. Tamten pokazywał na prawą, ten na lewą. O, fajnie, fajnie do wyjścia będziemy mieli. Lubię właśnie stawać jak tutaj przy tych, przy barierkach. Ja nie wiem, co oni się tak namachują tymi rękoma, kuźwa, jadę całkiem przy lewej stronie. Się kuźwa namachał. Dobra. A więc stop. Gasimy furę. Teraz trzeba pamiętać tak, żeby czasem Webasto nie było włączone. Oczywiście w czasie jazdy Webasto nie musi być włączone. Zamkniemy sobie szyber. No i oczywiście tutaj trzeba również pamiętać o procedurze zakończenia, czyli e, wchodzimy tak, miejsca, ok, prom, pociąg, ok, zapisano zmiany i następnie robimy miejsca, e, miejsce zakończenia, ok, Niemcy, ok. No i mamy teraz, powinien być promik. Jest. No i tak to wygląda. Także wyłączamy nawigację, wyłączamy e, wideorejestrator i śmigamy do kabiny. No, wyszliśmy z pokładu samochodowego. Pokład trzeci, trzeba właśnie pamiętać. O, windka. I można sobie na przykład wziąć, tu są takie karteczki, stryk, żeby pamiętać, gdzie, gdzie auto stoi.
Ninth floor. Doors opening.
Pokład dziewiąty i musimy zejść teraz sobie na pokład ósmy.
Idziemy w tą stronę. Ostatnio miałem dziewięć jeden jeden pięć, czyli w drugą stronę, w tamtą. Na dziewiątej właśnie, na dziewiątym pokładzie. No teraz musimy zejść na ósemkę. osiem jeden trzy jeden. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Naprawdę, żeby przejść i zobaczcie, tu jest następny korytarz, który również się ciągnie. Tak jak widzieliście tamten, jaki jest długi, to jeszcze tutaj również. Dobra. Pokład niżej. Będziemy teraz szukać. Ósmy jest. Teraz osiem jeden trzy jeden to będzie, czyli tutaj w tej rajce. osiem jeden trzy jeden. Jest. Teraz muszę sobie znaleźć bilet. Ok, mamy tikecik. osiem jeden trzy jeden, osiem jeden trzy jeden. O, poszło. I wchodzimy. Prosiłem o kabinę z oknem. I mamy kabinę z oknem. I tak to wygląda. No, tu będzie nasze stanowisko do montażu filmu, <laughs> który teraz oglądacie. No i zanim wypłyniemy, to zdążę go chyba pomontować, myślę, i opublikować. Dobry. Jeszcze co tu mamy? Tu jeszcze mamy rzecz jasna toaletę i prysznic. O, tak to wygląda. No, także miłego oglądania. Kto doleciał do końca, zostaw kciuka w górę, dokręć subokręta, jak nie, sub-, nie subskrybujesz kanału. Serdecznie pozdrawiam, kłaniam się. BARTASS, hej.